Cześć widzowie! Celestianie są najpotężniejszą dużą rasą w Multiverse, ale oni również zostali stworzeni jak wszystkie byty poza One Above All. W dzisiejszym odcinku więc odpowiemy sobie na pytanie, kto stworzył niebiańskich. Standardowo, jeżeli film się spodoba, zostawcie łapkę w górę, suba i komentarz, żeby kanał mógł się rozwijać. Przechodzimy do odcinka. Twórcą Celestiali jest pierwszy firmament, który został stworzony przez One Above All, będąc ucieleśnieniem pierwszego kosmosu jeszcze przed powstaniem multiversum i zarazem kosmicznym bytem, łapiąc się pod istoty zwane abstrakcjami, które są istotami pojęciowymi i manifestują się poprzez wymiar manifestacji. Na szczycie abstrakcyjnych bytów stoi Living Tribunal, pod którym znajduje się Eternity, Infinity, Death i Oblivion, przy czym pierwszy firmament był pierwszym abstrakcyjnym bytem, który żył w rzeczywistości, będąc tak naprawdę rzeczywistością, jako pierwszy firmament, czyli pierwszy kosmos, i co ciekawe nawet tak wszechmocny byt miał jakieś uczucia, ponieważ odczuwał sporą samotność, co było powodem, dla którego stworzył pierwsze życie. Pierwszy firmament jest prawie całkowicie nieśmiertelny i zabić go może jedynie One Above All, a także być może Living Tribunal, przy czym firmament może manipulować materią na najwyższym poziomie, mogąc również kontrolować czas, przestrzeń czy samą egzystencję, jak i również entropię, magię, przyczynowość, życie i śmierć oraz duszę, mogąc dowolnie blokować czyjeś moce, chociaż nie wiadomo, ile ktoś musi mieć siły, żeby się temu oprzeć. Pierwszy firmament jest pierwszą iteracją kosmosu, ponieważ istniał przed wszystkimi późniejszymi wcieleniami multiversum, dzięki czemu okazał się silniejszy od Eternity i co więcej ma do dyspozycji chyba każdą możliwą moc, przykładowo mogąc się teleportować, korzystając z telepatii i telekinezy, będąc wszechobecnym i wszechwidzącym oraz będąc w stanie stworzyć abstrakcyjny byt dużo potężniejszy od Celestiali i innych bytów. Firmament połączył Lorda Chaosa i Master Order, tworząc Logos, który był potężniejszy od Galactusa i był w stanie rzucić rękawice Living Tribunalowi, z czego pierwszy firmament trzymał Logos na smyczy z racji, że miał nad nim władzę, a przez to, że jest tak potężny, był w stanie stworzyć tak silną rasę jak Niebianie, którzy sami w sobie byli wyjątkowo potężni, ponieważ za ich sprawą powstały galaktyki i wszechobecne życie. Znając siłę Celestianów, widzimy potęgę pierwszego firmamentu, ponieważ mimo że stworzył niebiańskich, to w końcu chciał się ich pozbyć, do czego użył Logos, który był potężniejszy od nawet najsilniejszego niebiańskiego, czyli One Above All, gdzie firmament był silniejszy od Logos, dzięki czemu po jakimś czasie w Multiverse został tylko jeden Celestian, a także dzięki jego potędze firmament pochłonął moc Eternity. Doszło do tego, że pierwszy firmament omal nie wchłonął całego Multiverse, co doprowadziłoby do odzyskania jego pełnej mocy, ponieważ według D-Makera pierwszy firmament jako pojedynczy zjednoczony wszechświat jest potężniejszy niż cały Multiverse, co jest poparte tym, że D-Maker wzmocnił Eternity, łącząc wszystkie rzeczywistości ósmego kosmosu w jeden wszechświat, dając Eternity trochę mocy firmamentu.
Ostatecznie pierwszy firmament został pokonany, kiedy Eternity wezwała na pomoc przyszłe wcielenia multiversum, przez co firmament został spętany łańcuchami i zabrany przez Ultimate Ultimates. Podsumowując, pierwszy firmament jest jednym z najpotężniejszych bytów, jakie istnieją, będąc zdradzonym przez odgałęzienie swoich tworów, czyli niebiańskich, zostając wierną częścią, czyli aspirantami. A wy widzowie napiszcie w komentarzu, co o tym wszystkim sądzicie i co chcielibyście na kolejny film. Jeżeli film się spodobał, zostawcie łapkę w górę, suba i komentarz, żeby kanał mógł się rozwijać. Ja dziękuję za oglądanie i trzymajcie się. I cześć!